Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Hej, hej, witajcie w H S-ie, którego dawno na kanale nie było, ale sami wiecie, jak to z tym H S-em jest. Kilka tygodni po premierze nie bardzo jest po co grać. No mnie przynajmniej tylko i wyłącznie te zadania motywują, także je sobie robię. No i ostatnio takiego szamana sobie złożyłem, który od jakiegoś już czasu dłuższego utrzymuje się w top trzy najskuteczniejszych talii, chociaż ta talia no nie jest dla mnie <laughs> taka fajna. Ja nie lubię takich talii. Ona jest oczywiście silna, mocna i w ogóle dobra jak najbardziej, ale jest podobna do tego Mech Huntera, który też jest silny, fajny, dobry i tak, i tak dalej. Natomiast problem polega na tym, że jedna i druga w dużym stopniu opiera się na pewnym efekcie kuli śniegowej. Czyli jak wszystko dobrze się ułoży, nam karty w łapie, no i zagrywamy, <laughs> przeciwnik tam nie bardzo ma z tym, co my robimy na stole, e, nie ma co z tym zrobić, no to jest coraz lepiej z każdą turą i wygrywamy bez większego kłopotu. Ale jak wyczyści stół, nam się jakieś karty skończą, no to zaczynają się schody, bo ciężko wrócić. Ta talia nie ma jak dobierać karty za bardzo. No są te dwa, ale to, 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 to jest za mało. Jak siądzie, to jest pięknie, jak nie siądzie, to czuję się taki bezbronny. I podobnie było z tym Mech Hunterem, który jest świetny, ale który też ma taki, taki problem. Ja takich talii po prostu nie lubię, chociaż nie zaprzeczam, że są one dobre. I tutaj jak siądzie, bo skupimy się na tych takich fajnych rzeczach, jak siądzie, to wymiata, no ten jest genialny. Za dwa, dwa, trzy i gdy zagrywamy Murloka, dodaje losowego Murloka do naszej ręki. I to potrafi właśnie być alternatywą do dobierania kart. I jeszcze czasem jak takiego kolejnego trafimy właśnie, no to jest rzeź i masakra. I jest fajnie, nie powiem. No natomiast no, czasem nie przyjdzie po prostu i tyle. Jak też w porę nie przyjdzie żądza krwi, no to jest źle. O, właśnie ze względu na dobieranie tych kart ja wrzuciłem tutaj Harrisona, który zwykle w tej talii nie gra. Tego kiedyś trafiłem i dlatego w ogóle i dlatego w ogóle myślałem o złożeniu Murloc Szamana. I kiedyś już go próbowałem, ale wtedy, wtedy meta była ociupina inna, ociupinę inna i nie była ta talia tak skuteczna, jak jest teraz. Bo nawet ja po kilkunastu pojedynkach mam sześćdziesiąt siedem procent skuteczności. Mm, zobaczmy, szesnaście osiem, sześćdziesiąt siedem, no to dużo niby, ale to, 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 te osiem pojedynków to przegrałem tak, że totalnie nie mogłem niczego zrobić, a te pozostałe to chyba szybko wygrałem i tyle. Wolę Murloki w Paladynie, który karty ma jak dobierać, albo miał kiedyś, No i w Czarnoksiężniku oczywiście. Także tyle chyba o talii. Same murloki, w zasadzie wszystkie murloki, jakie w tym momencie są w standardzie, są w tej talii. Także tutaj nie ma zbytnio o czym mówić. Tego wrzuciłem, który jest taki trochę inny. Zwykle grają te dwie karty po prostu. I tyle. Czasem tam ludzie kombinują jeszcze. Są te dwie sztuki, a na przykład nie ma jednego tego. Coś takiego. Dobra, zagrajmy po prostu ze dwa jakieś pojedynki, może trzy, jak, jak, jak szybsze będą. Także widać, kurde, że raz, że nie gram, dwa, że tą talią mi jakoś fajnie nie szło, a ostatnio tylko tym grałem. Chociaż te pierwsze pojedynki tą talią to ja zagrałem, tak jak wspomniałem, dawno temu. Może jeszcze, kurde, nie w tym sezonie. Tak coś mi się wydaje. W tym na pewno rozegrałem tych pojedynków wczoraj, dzisiaj, przedwczoraj, no z piętnaście może. No i tak wychodzi, powyżej sześćdziesięciu procent się to utrzymuje. Zobaczymy, zobaczymy. Talia też oczywiście żadnego A O E nie ma i takich tam rzeczy. Jest ten, czyli jest genialnie. To już się możemy cieszyć, już się możemy cieszyć. Rybołów spod brzusza w ogóle, tak się typior nazywa. I wróciło to słabe otwarcie niestety. Potrzebujemy takich tańszych kart, tańszych murloków, żeby to to zagrać. I wiecie. Ojejko. I dobierać tych murloków oczywiście. Z Gugiem gramy. Gugo. A i to jest oczywiście token druid, także może być rzeź. A, zagramy sobie to. W przyszłej turze spróbujemy machnąć murloka i tego myślę, ale to ma przeciążenie. To jest fajne oczywiście, ale ma przeciążenie. A jak ten się rozpędzi, to może być źle, ale jak ja się rozpędzę, to będzie źle dla niego. Także sami wiecie. A na razie niczego strasznego nie zrobił. No mam nadzieję, że mi tego nie zabije. To ja sobie potem kolejne murloki dodam. Mamy takiego. Oj, mamy takiego. O, to już jest fajne. Odkryj zaklęcie. Lubię to to. Jakieś fajne zaklęcie może odkryjemy i wygramy dzięki temu zaklęciu. No taki jest plan przynajmniej. I co pan Gugo na to? Będzie chciał tego rybołowa oczywiście zabić, bo bez tego to może być przefikany. Będziemy mieli trzy punkty many, także zobaczymy. Albo jednego tego, albo dwóch tych i może coś przyjdzie jeszcze. Tak też może być, a to by nie głupie było oczywiście. No Gugo się chyba załamał. A ja kurde muszę tę piątkę wbić, tę piątą rangę, no bo to jest taki mój cel w zasadzie w tej grze, robienie zadań, zbieranie złota na kolejne pakiety po dodatku, no i zbijanie tej piątej rangi, żeby mieć złotego epika. Czyli czterysta pyłu albo, albo złoty epik. Chociaż zwykle te, te, te epiki złote pyłuje. No bo czterysta pyłu, wiadomo. Dobra, nie zabiję, nie zabiję. <laughs> Trzymany, echo. E, cholera, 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 cholera. Trochę niefajnie. No ale myślę, że zrobimy tak. O, mamy takiego, to, ale to i tak nie ma znaczenia. Jak to to zabijemy, to on dostanie te wiewiórki do łapy. No i tak byśmy chcieli to zabić. Chyba zabijamy wszystko jak leci. Jak leci. Ewentualnie mogę też zagrać sobie to i wtedy ten zabije, przyzwie, też nie głupie. Ale nie, zagrajmy sobie. Albo zobaczmy jakie zaklęcie najpierw. To nie jest Murloc oczywiście. Yy, zadaj dwa, przyzwij totem. A, zagramy sobie to. To mi za łatwo zabije. A, dobra, zagrajmy sobie tak. Bo kombinuję jak kuń pod górę. O, przyszedł taki kolejny, to, to też fajnie. Problem polega na tym, że tu będzie jeden, to mi zabije, a to walimy. To walimy, chociaż też mi go zabije. Ale i tak wolę walnąć. Trochę tych murloków powiedzmy, że dobrałem. Ojejku, a, bo miał dylemat, co robić. O, żeby nie miał swipe'a, bo to by było... Kurde, jak ja tego nie cierpię. A, raptem parę kart i pieprzony dobrał. Gówno takie, no to wkurzające jest, że to się w pale nie mieści. Dobra, gramy tego na pewno. Tu w kolejnej turze bym tego sporo dobrał. Jeszcze dwa. No to nie głupie oczywiście, bo to mi zabije dość łatwo, ale dobra, dobieramy karty. Muszę mu wystawić jakichś tam stronników do zabawy oczywiście, chociaż kurde podejrzewam, że im dłużej trwa ten pojedynek, to przeciwnik ten konkretnie ma lepiej, bo on ma tych dopałek pełno i tak dalej. Ja musiałbym mu stół czyścić w każdej turze, to nie będzie takie proste. No ale spoko, nie ma tragedii. Tylko że... O, jest i ten kolejny. Czy ja mogę to jakoś fajnie zagrać? Chyba nie bardzo. Bo tu będą już takie większe dwa dwa, to jest problem oczywiście. Mały, bo mały, ale zawsze jest. Jakbym sobie zagrał to, na ile kreatur? A mało trochę. Jakbym im dołożył. Aj kurczę. Dobra, zabijmy tego. I chyba dobierzemy sobie karty po prostu. O, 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 lepiej, lepiej. Dobra, to zagrywamy też chyba tego, tego i którego? I nie ma jakiego. Dobra, to zagrywamy tego w takim układzie.
O, i tego chyba, żeby te nasze kreatury trochę większe były. I zostawiamy to w takiej postaci. Nie jest to źle. Ja lubię grać takimi taliami, takimi małymi stworkami, chyba że one się tak, wiecie, mielą. Że jest ich dużo. I może być dużo, ale żeby tak było, to musimy mieć jak dobierać kartę. A tutaj też się tak waham ciągle. O, żeby kurde nie mógł dostać hieny. Nie hieny, tylko tej drugiej. Karciochy. Pantery. No tragedii nie ma, ale dobrze też nie jest. Teraz trzeba będzie to pozabijać jakoś, tylko pytanie, jak to zrobić. Znowu mamy takie, no to będę chciał zabić na pewno. No jakbym zagrał tego, potem e, dwa, pięć i jeszcze jakąś dwójkę, no to źle, mało trochę, chociaż nie. Bo te, no nie, to, to jest ten kurde taki darmowy, można powiedzieć. To spoko. To robimy tak, zabijamy tego typiora. Zabijamy też tego typiora. I dwa sobie takie weźmiemy i dwa dobierzemy. Może być. Może być. Tak mi się nawet podoba. No i jest kolejny taki, jeszcze jednego takiego poproszę. Nie, nie ma niestety, ale spoko. Kolejny ten przyszedł. Dwóch mam takich. <laughs> Spoko. Całkiem śmiesznie się gra, ale tak jak mówię. Ja jakoś tej talii nie lubię. Nie czuję też jej. Widać zresztą, że nie gram nią tak pewnie, bo to takie... Nie wiem. Czasem tak mam. No zabiję oczywiście tego, ale spoko. Spoko loko, bo my tutaj mamy spore możliwości. osiem many będzie, to dokładamy tutaj dwanaście i tutaj kolejne osiem. O! Obyśmy wygrali. Akurat. A nie, teraz już nie. Ale to spoko, spoko, spoko. Ale to cholera, trzeba atakować też. Czyli to też będę musiał zagrać w tej turze. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. No to będziemy chcieli zabić, tylko pytanie, jak to zrobić. Tu mogę im dołożyć dwa, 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 dwa i jeden. To chyba bez tamtego w takim razie. Mm, bo bym chciał dograć to na pewno. Mamy jedenaście.
A, no dobra, spokojnie. Myślę, że zrobimy tak i tak. To sobie zabijemy tak. Tego zabijemy, tego zabijemy i nastawiamy się, że w przyszłej turze to wygramy. No swipe, no wszystkiego nie zabije, nawet dwa jakby jakimś cudem miał, ale miał nie będzie. No dobra, spokojnie, czyli to wygraliśmy już. To wiadomo. Ach, jakoś się udało. Jeszcze się popisać możemy czymś takim. O, ciach, ciach i na stole mamy w tym momencie pięćdziesiąt cztery. No to jest akurat fajne w tej talii, ale... Ale tak czy siak twierdzę, że mi się ono dalej nie podoba, bo wygrywam co prawda, ale te, te gry jakieś takie dla mnie, ach, dziwnawe z deka bym powiedział. Chociaż może tak już narzekam w tym H S-ie, chyba z natury. Bo co, co nagrywam, to marudzę na coś. Coś mi się nie podoba. Chociaż nie, no były też takie talie, które mi się podobały. Tego Secret Huntera ostatnio, którego nagrywałem, mi się podobało. Generalnie Hunterkiem mi się grało ostatnio fajnie. I niedawno przecież wbiłem nim ten, ten złoty portret. No Hunter w ostatnich miesiącach był dość mocnym bohaterem z mocnymi dekami, a tu mamy całkiem fajne otwarcie. Tylko że jedynki nie mamy żadnej. Gramy z druidem znowu? No bez jaj. Bez jaj. Kaszlnęło mi się. Bez jaj. Także, także, także Hunterkiem grało się fajnie i wtedy pewnie nie, nie marudziłem. Miejmy nadzieję, że nie marudziłem. Kurde, chciałbym coś zagrać. Ale w przyszłej turze mógłbym już parę fajnych rzeczy zrobić. Z monetą. Jeden, dwa. E, zagrajmy. Zagrajmy, bo w kolejnej turze możemy sobie na przykład dołożyć tego i zabić jakieś kreaturki, które zapewne przeciwnik zagra, bo to najprawdopodobniej znowu token druid. O nie, okej, to mi się podoba, to mi się podoba, to mi się podoba, to mi się podoba. Jeszcze jeden Murloc brzegowiec. O kurcze, jakie rzeczy tu się dzieją. A, jeszcze nie będziemy Murloka brzegowca grali oczywiście. Tak sobie na spokojnie. W kolejnej turze możemy to i to, albo to i to. Czyli dwójkę, jedynkę. I będzie fajnie, i będzie fajnie. Jakieś tam kreaturki już mieć będziemy. O kurcze, mikroboty. Troszku niefajnie, troszku niefajnie. Ale będziemy musieli je pozabijać, no bo token druid, sami wiecie. Sami wiecie, rozumiecie. A no, gramy, nic innego do wyboru nie mam. No i tego, chociaż to przeciążenie zawsze trochę martwi. O, i odkryj zaklęcie. O i taki, no ale to, to fajne karty mi w sumie przyszły. No i tutaj zabijamy. Zabijamy, bo przeciwnik ma dopałki, także musi mieć mało kreatur na stole, żeby z tych dopałek nie zrobił jakiejś rzezi mi szybko. Ojejku.
No nie fajnie. Wyczyścił. Gnida jedna, no. A, no takiego myślę. W kolejnej turze będziemy mieli many trochę więcej, to zagramy tego, zagramy tego, zagramy tego. Zobaczymy. Zobaczymy. Na tym mam nadzieję, że zabiję jakieś... O, i dopałki będą jeszcze. O, to narobił gówien. E, to odkrywamy zaklęcie najpierw, wam powiem szczerze.
Potęga z pustki.
E, agonia, zadaj jeden punkt obrażeń wszystkim stronnikom. O, to by było dobre. Ej, na token druida to może być dobre. Tylko że to też swoje <laughs> najprawdopodobniej zabije, ale zachowam, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i potrzebujemy dużo kre... O, cholera. Potrzebujemy dużo kreatur. To robimy tak, robimy tak. Może przyjdzie jakiś, dlatego najpierw tego. Jedyneczkę jakąś taką malutką. O, idealnie, cudownie. Idealnie, cudownie. Tylko czy my chcemy tego teraz zagrywać? Chyba nie. Tego to mi łatwo zabije. A tego będzie mu trudniej zabić. No dobra, to dogrywamy tego. O jejku, widzicie, przyszła dobra kreatura. Idealnie by siadła oczywiście, gdybym miał możliwość ją zagrać na taki stół.
Moje lekarstwa są w pełni naturalne.
Uuuu. No i zaczyna się, kurcze pieczone. Jeden, jeden druid pokona, pokonany, token druid. No trzeba by jeszcze pokonać drugiego. Ale to już takie hopsiów nie będzie. A co to jak ja mam to to zabić? Kurde, bo nie wiem. Teraz to wali po dwa. To nawet bym wszystkiego nie zabił. To ja może poczekam? Co ja będę, kurde? Tylko że on będzie sobie tutaj... No tak, ale tego i tak nie mam jak zabić. Hmm. A nie, mam jak. Mógłbym stół wyczyścić calutki, bo jest ten i ten. A jakbym zagrał to po dwa, to bym został z tym małym takim. No to nie jest takie złe, ale nie wiem, czy nie poczekać lepiej. Nie, lepiej chyba nie czekać. Walę po dwa, ten ma cztery, dokładam, zabijam, zostaję z takim małym. No dobra, tak zrobię, dlatego że mój szanowny przeciwnik, wiadomo, może dołożyć im agonię z tymi kurde drzewcami i będzie problem. Tylko że ma dużo kart pierdykany. Obie nasze talie w dużym stopniu zależą od tego, czy się spłukamy z karty, czy nie.
Także jakby mój szanowny przeciwnik spłukał się z tych kart, to by było fajnie. <laughs> A ja nie. No i dołożył takie duże kurcze i zabije jeszcze. Eee. O jajko, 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 jajko. Jest takowy, jest takowy, jest takowy. Gralibyśmy tego i tego, to jest sześć. Ale to znowu musiałbym w odwrotnej kolejności wszystko zrobić, a to jest głupie. Chyba żeby jakaś jedynka mi przyszła. Ale to mi się wydaje mało prawdopodobne. Dobra, spróbujmy tak i tak. Jedyneczkę poproszę. O, bardzo ładnie, dziękuję. <laughs> Dziękuję, dziękuję. O, i taki jeszcze, czekajcie, jest śmiesznie, jest śmiesznie, drugi taki. Drugi taki, to może być całkiem udany pojedynek jeszcze. Jeszcze może być. O, serię, kurde, mam, to by dobre było bić tę piątkę jakoś tak szybko. Bo to jest dziwne, że na tyle pojedynków nie biłem, ale tak jak mówiłem, bankowo też nie wszystkie te moje pojedynki grałem w ciągu tych ostatnich dni. Ojejku, dobrze gra. Dobrze gra mój kolega. Niestety. A, dupa troszkę. Mm, ja bym chciał to to zabić. Chyba. I dobrać kreatury, bo mógłbym to też wziąć, żeby przeżyło. Jak dam tego, to wszystko pozostałe też zagram. No ale to dobra, zagram w takiej kolejności w takim razie. Niech będzie. Takiego i takiego. I to sobie przeżyje, weźmiemy to, zranimy. No jakby mi to wszystko przeżyło, a przeciwnik by jakoś w tej turze cudów nie robił, to może bym to jeszcze wygrał. Chociaż to jest taki właśnie, ja nie czuję kontroli nad tą talią, o to mi chodzi może i to powinienem powiedzieć na początku, że nie czuję kontroli nad tą talią, bo tutaj bardzo dużo zależy od tego, jak tam te karty się ułożą, a talia, hmm, każdy może powiedzieć też, że dużo zależy od tego, jak gram tymi taliami, tymi kartami, które mam, ale tutaj te synergie jakby wymuszają pewne granie, czyli ta talia jest dość prosta i toporna do grania.
No tylko, że kurde, no właśnie, no. Jak się ułoży, to wiadomo jak grać i się wygrywa, a jak się nie układa, no to w tym może tkwi, tkwi sztuka grania tą talią, ale mi się nie podoba, także tyle.
To my rządzimy na tej dzielni.
Ojejku, ile on ma kart, ile prezentów tutaj widać. Tak to miałby tylko te dwie pierdykany. No i agonię będzie jakąś dokładał. To bankowo. Tu Leroya można wrzucić rzeczywiście zamiast tego Harrisona, bo tu brakuje czasem czegoś z ręki. Obrażeń z ręki. No, tylko nie swipe'a jakiegoś, bym się wkurzył. A on tam kreatury dobierał z tamtego zaklęcia. Tak mi się wydaje. Wiewiórka kolejna. Co on kombinuje? O, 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 czekajcie, ja mam dwanaście i tutaj dołożę, to jest kolejne dwanaście. O kurde. <laughs> Jezu, no mało, cztery, dwanaście, dwadzieścia cztery. Jakby to była dziesiąta tura, to by problem był rozwiązany. Dobra, dobierzmy murloki. Mhm. Weźmy sługuska. Przyzwij losowego stronnika o koszcie dwa. A też sobie zagrajmy takie. Oho, jest takowy, jest takowy. Pytanie, czy my chcemy dalej zabijać? O, myślę, że tego to by trzeba było zabić. Ale tylko, że ja sobie jeszcze rzuciłem te te na tego murloka może. Wiadomo, być może popełniłem błąd w tej turze. Powinienem zagrać... Nie no, powinienem z żądzą krwi, bo i tak nie zagram drugiej. Na co ja czekałem? Na co ja trzymałem? Ojejku, ale zrypałem. No tak! <gasps> No to błąd popełniłem, bo i tak mam dwie, dwóch nie zagram. Ewidentnie popełniłem błąd. Trzeba było zagrać jedną żądzę krwi. Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Ale spokojnie. Jeszcze. Ale nie, no tak, no trzeba było zagrać i bym wygrał już. Ja pierniczę, ale ze mnie młot, ale zrypałem. Aaaa, co ja bym musiał dobrać, żeby z tego coś jeszcze było? Tego będę mógł zabić, to jakieś tam dwa murloki dobiorę. Mam pie... ale zrypałem. No wygrałbym to już. Gdybym nie zrypał. Ale dupa, kolejne badziewie przyszło.
Mm, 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 mm. To nie jest złe oczywiście. Dogrywamy i takowego. No to jest ten, ten, ten. Dajemy temu panu. Dajemy temu. O, leczenie, kurde, tylko nie mam jak tego wykorzystać zbytnio. Zabijemy to. Tu żeby się gówno nie urodziło, wiadomo. Jak ma tutaj tego trzy, dwa, co mi da zabicie tego? No, da mi trochę. Mniej kreatur będzie miał na stole. Dobra, <laughs> nie ma jeszcze tragedii. Ale ojejku, ile to minut już minęło. Ale zrypałem to ewidentnie, według mnie. W tamtej turze, w tamtej turze, gdybym zagrał Żądzę Krwi, to by było dobrze. Ale żem nie zagrał i żem zrypał. I teraz to przegram. No i teraz mamy dwa na stole. Mm, tutaj mamy dziewięć. O. No to jakiś cudem głupiemu się udało. Ale zrypałem to wtedy, bo już bym to wygrał wcześniej. No ale lepiej późno niż wcale, wiadomo. <laughs> Głupia ta Talia, ale widzicie, tak jak mówiłem na początku zresztą. Głupia i mi się nie podoba, ale jest dobra, no po prostu, co ja tutaj dużo będę mówił. Jeszcze jak ktoś będzie rozkminiał może lepiej niż ja, jak ją, jak nią dokładnie grać, to i te wyniki będzie miał dobre, no bo nie bez powodu jest w top trzy. Się utrzymuje. I tamte staty też ma dobre. Także tyle, tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.